Wziąłem papiery zawieźć. O, i jestem. Słyszę sobie piękną zwierzynę. O, jest. Kaczek nie ma. No, kupiłem sobie, o, lubię ten napój, bo kupiłem reklamówkę to, żeby zabrać śmiecie. No, ten napój, jak napiję się tego napoju, to po prostu zabiorę.
I po prostu myślę jak normalny polski człowiek. Ja polski człowiek?
Ja, jak jego nie ma, to, to zobacz. Wesoły, fajnie, cicho jest, telewizor oglądam i tak dalej.
Tabletkę. No, widzicie. No, ja muszę przypominać. Ja nie... Ja nie lekarz, ja nie szpital.
Nie ma.
No, no widzieliście.
Popłynęło.
No, on tak wszystko pamięta.